Witamy serdecznie w LIWIEC TV, pierwszej interaktywnej telewizji w naszym regionie.
Zapraszają Państwa i Maciej Zachoszcz.
Tomasz Bala
Macieju, co dziś w magazynie? Dzisiaj co miesiąc najświeższe informacje z klubu będą pokazywane w magazynie naszej telewizji.
Redaktorzy dotrą tam, gdzie zwykli ludzie nie mają wstępu. Przedstawią historie, które bez nas nie ujrzałyby światła dziennego.
No to zaczynamy. Przygotowania do rundy wiosennej ruszyły pełną parą. Nie zabrakło tam Adiego Zachichowskiego.
W zimowe chłodne popołudnie nasz specjalny wysłannik Adi Chichowski wybrał się, aby obejrzeć zgrupowanie Liwca. Piłkarze już od kilku dni grają na lodzie, by poprawić motorykę i kontrolę nad piłką. Trener Zachoszcz zaaplikował podopiecznym także intensywne treningi łyżwiarskie. Adiemu udało się porozmawiać z trenerem.
Jesteśmy na wizji? <laughs> Jesteśmy? I serdecznie witamy w programie LIWIEC TV. O dziwo spotkaliśmy naszego nowego trenera, Macieja Zachoszcza.
Witam telewizów.
Co pan tutaj robi?
No, przyszedłem tutaj z moimi chłopakami na trening. Oczywiście trzeba się jakoś przygotować do sezonu. Tutaj oto właśnie ćwiczą mięśnie czworogłowe oraz dwugłowe łód. Widać, niektórzy już są bardzo zmęczeni, ale trzeba porządnie przygotować się do sezonu wiosennego. Pokonamy wszystkich w tym sezonie.
Nie boi się pan o zdrowie chłopaków?
No, to są mocni chłopcy. Oni już od lat tak trenują, jak widać tutaj same byki. Łukasz Bielak, bardzo mocny zawodnik, kondycję dbamy. W razie czego służy pomocą nam doktor Bala.
Pogoda dzisiaj nie służy.
Oj, no, trzeba walczyć, no na pewno, może nie jest to najlepsze, nie są najlepsze warunki, ale trzeba grać w każdych warunkach, bo przyjedzie taka trudna drużyna, jakaś powiedzmy Czepilina czy coś, no i nam dołożą, a tak no to walczymy w każdych warunkach i no właśnie, no.
Myślę, że chłopcy są dobrze przygotowani do nowego sezonu.
No, ja myślę, że jeszcze tydzień, może półtora i będą w wyjściowych już formach, takich najlepszych, będą mogli grać o najwyższe cele, no i myślę, że wszystkie drużyny nam ulegną. Dziękuję.
Dziękuję, LIWIEC TV. Halo, Koplo.
Składał się z regularnych cykli. Jako pierwszy i najważniejszy przedstawimy Z kamerą u gwiazd. Pierwszą naszą gwiazdą, którą odwiedziliśmy, był Łukasz Bielak. Oto, jak poradził sobie z pytaniami redaktora Tomasza Bali.
Jak się zaczęła twoja przygoda z futbolem?
Na początku podawałem piłki na Blue Arena, później brat zaprosił mnie do wspólnej gry i tak zacząłem swoją karierę.
Wchodziłeś na długie zmiany? Czy raczej?
Nie, na krótkie, dosłownie 5-minutowe.
A pamiętasz swojego pierwszego gola w WKS-ie?
Raczej nie.
Jesteś jedną z żywych legend Liwca, jednak znamy cię także jako wielkiego zawadiakę. Czy czasy, gdy wszczynałeś niepotrzebne konflikty, minęły?
Jeżeli Kacper Wróblewski nie będzie na boisku niepotrzebnych konfliktów zaczynał, owszem, przesada.
Czy doszła do ciebie wiadomość, że znowu zasiada w zarządzie Liwca?
Nie wiedziałem o tym, szczerze jestem zszokowany tą wieścią.
Ale tak postanowiły władze.
No, to pozostawiam władzom.
Wiemy dobrze, że ostatnie miesiące to żmudna rehabilitacja po kontuzji kolana. Czy czujesz się na siłach do meczów w pełnym wymiarze?
Tak, jestem pełen sił. Ta rehabilitacja dużo mi dała. Myślę, że powinienem grać tak jak za dawnych lat.
Zespół WKS-u zmienił się. Czy znasz wszystkich nowych zawodników?
Tak, znam.
W ostatnim czasie w Liwcu pojawili się dwaj nowi napastnicy, Paweł Stępień i Marcin Witowski. Czy nie boisz się spędzenia sezonu na ławie?
Nie, myślę, że Witek ma pewne miejsce w napadzie WKS-u.
A co sądzisz o Pawle Stępniu?
A Paweł, no myślę, że mam z nim szansę, bo ostatnio lubi bardzo jeździć karetkami.
To poważne zarzuty wobec twojego kolegi z boiska.
Nie, oczywiście to jest żart. Wiem, co to znaczy mieć kontuzję kolana, ale myślę, że wyleczę to.
No tak. Co życzysz Pawłowi?
Powrotu szybkiego na boisko.
Łukaszu, wiemy także, że jesteś piosenkarzem. Czy twój menedżer Wołodia szykuje dla ciebie występy w najbliższym czasie?
W najbliższym czasie raczej nie, ale za jakiś czas będę jeździł z nim na małe wesela. 50.
Jesteś jednym z najbardziej utytułowanych zawodników WKS-u. Czy możesz nam pokazać swoje zdobycze?
Owszem. To są moje małe trofea, które zdobywałem razem z WKS-em.
Mimo młodego wieku masz dużo medali z licznych LIWIEC Cup.
Myślę, że gdyby nie moja drużyna WKS, to bym tych medali nie zdobył.
Właśnie. Jakie jest twoje hobby?
Oczywiście zbieranie medali. <laughs> 50!
No. Tylko medali?
Nie, oczywiście.
Wielu piłkarzy ma kłopoty z nauką. Jak z tym jest u ciebie?
A ty masz? <laughs> Nie no. Powinno być dobrze, ale no nie narzekam, że O kurde.
Jesteś także koszykarzem.
No, również. Można tak powiedzieć.
Na koniec zawsze muszę zadać to pytanie. Jaki jest Łukasz Bielak prywatnie? Czy masz swoją drugą połowę?
No niestety nie mam czasu, muszę pogodzić naukę i sport. Uprawianie sportu to jest moje całe życie. No podziwiam Adi Zabuskaję, bo to znaleźć czas na lumpy.
On znajduje także czas na przesiadywanie w nocnych klubach.
No, później nie przychodzi na treningi, a on dostaje banany <laughs> za to wszystko, a ja cholera nic nie dostanę, no.
To musimy przedstawić to pytanie zarządowi.
Nasz magazyn to gratka dla starszych pokoleń błękitnokrwistych. Ukłony w stronę Błękitnych 9-3. Co miesiąc będzie czekała na Was dawka historii pełnej wzruszeń, krwi i łez. Dotrzemy do piłkarzy, którzy już dawno piłkarskie korki zawiesili na kołku, a smak sportowej rywalizacji przybliża im tylko srebrny ekran. W dzisiejszym Błękitnym Pamiętniku ogólny zarys historii i wspomnień związanych z naszym ukochanym klubem, z klubem Błękitnokrwistych.